Cześć, tu BulbazaurTV. Dawno się nie widzieliśmy. Powracamy po dłuższej przerwie. Dzisiaj trochę statycznie i w domu, bo pogoda trochę deszczowa. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć dwie rzeczy. Po pierwsze, ostatnio mamy nagonkę na, na pewnych ludzi. Mówi się, że to ideologia, a nie ludzie. Słuchajcie, młodzieży, która jest w ośrodku, e, która jest w domach dziecka, która jest w różnych ośrodkach terapeutycznych, socjoterapeutycznych, wychowawczych, droga młodzieży, która mm, doświadcza wytykania palcami. Słuchajcie, czy dobrze wam jest, kiedy wyzywają was od patusów, ćpunów, alkusów, e, od tego, że nie jesteście nic nie warci? Czy to was boli, czy to jest dla was obojętne? Kiedy rozmawiamy, sami mówicie, że zbyt często ludzie was krytykują, widzą to, co złe, ale nie widzą tego, co dobre. Słuchajcie, właśnie tego doświadczają ci ludzie. Nie widzi się tego, co dobre, widzi się jakieś tam przekonania, widzi się jakieś poglądy i nazywa się tym, tych ludzi ideologią. Oni cierpią, tak jak wy, tylko z innego powodu. Chociaż z tego samego odrzucenia, wytykania palcami, z podśmiechiwania. Oni tak samo jak wy też doświadczają przemocy. Słuchajcie, przerwijcie ten krąg. Przerwijmy go razem, ten krąg nienawiści. Bo wy jesteście cenni i oni też są cenni. Tacy, jacy są. I słuchajcie, mm, słowa naprawdę bolą. I myślę, że wy wiecie o, o tym doskonale, że słowa mogą ranić, mogą zabijać wręcz. To raz. To, to pierwszy temat. A drugi temat mm, to, mm, to rodzice. Mm, Powiem o tym temacie dlatego, że ostatnio kiedyś wrzucałem taki filmik y, o tym, że trzeba przeciąć pępowinę od matki, y, od rodziców. Słuchajcie, tak, wiem, że to jest temat, który jest mega długi, ale ja próbuję go skrócić i zaprosić Was do konsultacji, do rozmowy, do dialogu, czy tutaj, czy, czy, czy gdzie indziej. Słuchajcie, Żeby przerwać krąg e, waszej rodziny, e, da się to zrobić. Po pierwsze, to jest dobra wiadomość, da się zrobić. Nie musicie popełniać błędów rodziców. Nie musicie być narko, narkomanami, nie musicie być alkoholikami, nie musicie być przestępcami, czy tym wszystkim, co uchodzi za patologię. Nie musicie tego powtarzać. Na Boga. Nie, nie musicie. Możecie wieść życie wolne od tego, co było wtedy. Ale co trzeba zrobić? Trzeba sobie to wszystko uświadomić. Trzeba zajrzeć w głąb siebie, w historię własnej rodziny. Trzeba zobaczyć, trzeba przyjrzeć temu, co nasi rodzice robili, robią, przewartościować to, zobaczyć, co było dobre. Posłuchajcie, nie ma totalnie złych rodziców. Nawet najgorszy H, ojciec, który lał, bił, pił, nie wiadomo co jeszcze robił, miał coś w sobie dobrego, co wam dał. Na pewno. Choćby to była najdrobniejsza rzecz. Ja nie mówię, że to, że to ale była taka rzecz, chociażby ona była tyci, tyci, ale była. E, trzeba to zobaczyć, podziękować, choćby za to, że żyjecie. Zaakceptować to, przerobić tą historię. I wtedy dopiero wyruszycie e, na życie, które będzie życiem ku wolności. Naprawdę, to jest możliwe. Jak? Przez terapię. Naprawdę przez terapię i rozmowę ze starszymi ludźmi. Wychowawcami, pedagogami, psychologami. Naprawdę nie ma się co bać. To nie znaczy, że ty masz problem, tylko daj sobie pomóc. Bo ty jest... Słuchajcie, ja też doświadczałem różnych problemów z rodzicami, tak? Ja też pewne rzeczy powtarzam. I, i ja, słuchajcie, ja może jestem tu, a wy tam, ale też pewne rzeczy musiałem przerobić. I dzięki właśnie terapii, dzięki e, rozmowie z kimś bliskim, z kimś starszym, potrafiłem sobie to wszystko uświadomić, teraz tych błędów moich rodziców nie popełniam. A moi rodzice też mieli no troszkę na sumieniu. Nie byli święci. Zresztą nikt nie jest święty. I, i wasi rodzice nie są gorsi od moich. Wy nie jesteście gorsi ode mnie. Co wiele razy podkreślam i będę podkreślał. E, Dobra. Zapraszam Was do kontaktu. Link znajdziecie w opisie i w komentarzu. Trzymajcie się ciepło i, i nie poddawajcie się. I przerwijcie krąg nienawiści. Pozdrawiam. Cześć.